Dobra, dobra.
Gwiezdne Wojny cały czas spokojnie. Marzyliśmy dalej,
Dobra, dobra.
I zaczęliśmy tworzyć dalej, coraz ciekawiej. I w 2001 roku powstała taka teza po Mrocznej Wojnie, że Gwiezdne Wojny Lucasa 4, to my będziemy tam robić to samo. W tym momencie czas chcieliśmy tworzyć wejście
Cudeńko. 501 Legion zawsze gotowy do pomocy. Nic tylko wstępować.
No, tak jest, tak jest.
<laughs>
Nie ma innego wyjścia.
Odwracają uwagę od wystawy Star Trekowej, co też jest bardzo słuszne. <laughs> Dzięki.
A może jeszcze to?
A może być, może być. Dzieciaki się ucieszą. No ale to nie jest... O, proper finger, bardzo, bardzo, bardzo ważny proper finger. Dzięki wielkie.
Drodzy Państwo, zapraszamy do wspólnego budowania wielkiej figury Mistrza Jody z klocków Lego. Nasza figura będzie składać się z ponad 20 tysięcy klocków i będzie miała około 160 cm wysokości. Dużo przyjemnej pracy, tysiące specjalnie przygotowanych klocków i mnóstwo zabawy. To wszystko czeka na chętnych budowniczych. Klocki Lego to doskonała zabawa dla każdego. Zapraszamy zarówno dzieci, jak i dorosłych. Niejednokrotnie zdarza się, że to właśnie rodzice prowadzą ze sobą swoje dzieci do zabawy, a nie odwrotnie. I nie ma się czego wstydzić. Podobnie jak Gwiezdne Wojny, które są z nami od 1977 roku, tak klocki Lego potrafią jednoczyć pokolenia przy wspólnej zabawie. Poza budowaniem wielkiej figury przygotowane zostały dla Państwa również stoły z klockami Lego System, a także basen z klockami Duplo dla dzieci do lat 3.
Tak, bo to jest.
W tych miejscach możecie Państwo wykazać się kreatywnością i budować własne modele, których ograniczać Was będzie jedynie wyobraźnia. Życzymy powodzenia we wspólnym budowaniu, dobrej zabawy i niech moc będzie z Wami.
Wezmę ulotkę.
Dał mi hełm. Dał mi hełm. Do normalnego chodzenia nie błyszczy. Gdzieś tam, gdzieś tam, coś tam. A tu tu się przykleił, tu się pomartwił.
And they put it together into